Hej wszystkim!
Hej wszystkim!
W tym filmiku nagrywamy, jak będziemy wycinać dynię. Jestem tu z...
Clementy!
Mamy tutaj dynię, Klementyna ma trochę mniejszą.
Mieszam
No, no i będziemy wycinać. Mamy tu przygotowane ten.
worek na te śmieci.
Tutaj noże, żeby wyciąć. Yy, tak.
Ja będę robić taką dynię i mam już y, namalowaną, tylko Marika będzie musiała mi wyciąć.
No, Klementyna ma już namalowaną buzię, ale wiesz, że najpierw trzeba wyciąć tutaj to.
Wiem.
Oczywiście ona nie może nożami się bawić. Ja się boję, że ten nóż się złamie. Czuję się, jakbym dawno nie wycinała dyni. No bo w sumie, no rok temu wycinałam, ale nie wiem, jakoś tak... Nie, rok temu też tak, też nagrałam taki filmik, tylko nigdy go nie wstawiałam, nie wiem, nie podobał mi się. Aaaa, kurde.
Jezu! Uspokój się. Ja jutro idę zbierać cukierki. Jutro.
Tak, ja się nie mogę doczekać już jutra, jestem taka podekscytowana.
No i mnie, i mojej koleżanki mnie mama zabiera. I wczoraj byłam u nich na imprezie, a jutro będę iść z nimi na cukierki.
O, o, yeah!
Oj, już się otwiera!
A.
A.
<laughs> Ale śmieszne było.
Nie, ja już to czuję! Nie, ja nie chcę tego wyciągać.
Czemu?
Jezu!
Okej. I teraz... E!
Marika.
Czekaj, wezmę, dam jakieś pytania, żeby nie było <laughs> takiej ciszy. Okej, ten. Co najbardziej lubisz robić takiego halloweenowego?
Zbierać cukierki.
No, naj, no najlepsza rzecz w Halloween, no to Halloween, gdzie idzie się zbierać cukierki. W sumie nie, samo zbieranie cukierków może nie. Naj, najlepsze jest...
Impreza Halloweenowa.
<laughs> Najlepsze jest przebieranie się.
Mi tamten z boku tak... Marika, jak ty to...
Kurde, to jest, to jest trudniejsze niż myślałam, już ręka boli.
Pokaż, ile masz. O Jezu. Bo ja nie gadam, tylko robię.
Ja, y,
Yy, co?
ja nie lubię zapachu dyni.
Nie?
Nie, to jest takie
Niam, niam. O, zrobimy y, ten halloweenowe to czy to. Co wolisz? Zombie czy kościotrupy?
zombie.
A może tak, za co byś wolała się przebrać?
No, za jakaś stereotypa.
Ja bym za zombie wolała się przebrać, bo fajnie. Uwielbiam, nie, teraz fajnie jest tak, yy, ja uwielbiam ten okres między jakby y, powrotem do szkoły a Nowym Rokiem. Wtedy się tak dużo rzeczy dzieje, jest, no jest ten, wracamy do szkoły, jest back to school, później y, ten, jest Halloween, zaczyna się jesień, później jest ten, y, święta są, no, Nowy Rok. Okej, następne. Spać w nawiedzonym domu czy na cmentarzu?
Na cmentarzu. Nawiedzony dom, to tam są duchy, kobitko.
Ja bym w, ja, ja bym w nawiedzonym domu wolała. Tak, i zbierać cukierki w lesie czy w jakiejś alejce nawiedzonej? Może nie nawiedzonej, ale takiej strasznej.
Wolę alejce.
No ja chyba też. O, byś wolała być y, ten, goniona przez nietoperze czy przez wilki?
Coś mnie to też.
No. Wy...
Wilk to by mnie od razu zjadł.
No.
No.
O, być ten, jakby uwięziona z pająkami czy wężami?
Wolę węża niż pająka.
No chyba też.
Ja się boję pająków. I zawsze jak widzę pająka, to od razu krzyczę. A mama nie wie, że Marika też się boi pająków.
Nie no, jak jest taki mały, to, je, to jeszcze.
Małego się nie boję, ale raz mi chodził po ścianie aż taki.
No co ty, to ty w Australii mieszkasz? O, byś chciała być niewidzialna, czy... Mm, czy bardzo silna?
No bardziej niewidzialna, żeby zabierać siostrze telefon.
Okej. Ja zawsze chciałam latać. Jakby móc latać.
Ja też, bo mm, możesz wszędzie dolecieć.
Być wampirem czy wilkołakiem?
Wampirem!
Jakie jest twoje ulubione jedzenie?
Ale halloweenowe?
Aha. No takie, no.
Mogą być słodycze?
No.
E, kły żelkowe.
Moje jest pewnie zupa dyniowa.
Zupa dyniowa.
Jest bardzo dobra.
A krem z dyni?
Krew z dyni? No też.
Ja w przedszkolu jem krem z dyni.
A krem. <laughs> <laughs> Usłyszałam krew! Krew z dyni. Boże.
Bo ja próbuję się skupić na tych pajęczynach. Co ty robisz?
Nic.
Robisz?
Eee, co ty tam zrobiłaś?
No bo ja tu, bo ja to tak robię.
Uuu. Twoja dynia wygląda obrzydliwie.
Ej, bo ja to tak robię i ściągam tu pajęczynę.
Jeszcze trochę wyciągnij łyżką tego, tego i już będziesz miała. Ja idę umyć rękę. Ej, co ty zrobiłaś? Okej.
Najpierw u mnie. Proszę u mnie najpierw. Marika!
Co?
Zepsułaś oko. A uśmiechu troszkę nie widać. Ale... Moja dynka, moja dynka.
Okej, przestało się nagrywać, dlatego i poszłam włączyć znowu. Dlatego może być inaczej.
Bo teraz będzie miał ząbka.
Okej, Klementyny dynia gotowa, czas na moją.
Na razie y, zrobię taki kapelusik, a jak nie będzie mi się podobać, to wyciągnę je. Muszę,
Okej, tak wygląda moja. U, nie widzicie nic.
ja muszę sobie...
Ja, ja czuję, że ten nóż się zaraz złamie normalnie.
Marika, przestań z tym nożem, lepiej rób.
Co?
Patrz, ile ja już mam.
No, <laughs> ja ci wycięłam, ty.
Patrzcie, mój macha do was.
A, jakie fajne. Patrzcie. O, jaka ładna.
Ja wam zaraz pokażę, jak ja, y, jak ja ten, zaraz skończę swoje.
O, proszę bardzo, tak wygląda.
Myję brokat tutaj.
Tak wyglądają nasze dynie. Klementyny. A tu moja.
Moja jest taka czerwona, bo to jest... Trochę zmieniłam, bo też chciałam uszka i to, y, to jest ten, jak to się nazywa, diabeł.
Mhm. Tak, mój jest kot.
Kotek.
Kotek. Już skończyliśmy wykrajać dynię. Proszę bardzo, postawiłam moją tutaj. Mam nadzieję, że nic jej się nie stanie tu przy kaloryferze. Um, jeszcze będę musiała do niej świeczkę włożyć, jak znajdę taką małą. I to będzie wszystko w tym filmiku. Jak wam się spodobało, dajcie łapę w górę. I widzimy się w następnym. Pa!